Siemanko, z tej strony Fisiowyy, witam was bardzo serdecznie na kanale Enchanta. Dzisiaj opowiem wam wszystko o Ukishimie. Zapraszam do oglądania. Z góry zachęcam do zapoznania się ze wszystkimi nowymi filmami na kanale oraz z planem edycji, ponieważ rozgrywka zaplanowana jest na 2 tygodnie gry. I tak jak wspomniałem, dzisiaj omówimy mapę o nazwie Ukishima. Niektórzy wiedzą, a niektórzy nie do końca. Co to tak dokładnie jest? W wielkim skrócie jest to oddzielna mapa PvP. Sam teleport do Ukishimy znajdziemy na spawnie. Dodatkowo, gdy mamy włączone waypointy w Blazing Packu, wyświetlany jest waypoint, tak więc sam portal jest dość łatwy w odnalezieniu. Po teleportacji znajdujemy się na spawnie w Ukishimie, tak więc na chwilę obecną jesteśmy bezpieczni. Dodatkowo od momentu wejścia do Ukishimy jesteśmy całkowicie incognito. Nie widać ników, tagów gildii, rank, skinów itd., itd. Tak więc jeżeli jesteście osobami, które grają solo, może jest to coś dla was. Na spawnie znajdziemy NPC-ta, u którego znajdziemy ciekawe zadania z fajnymi nagrodami oraz odświeżonym GUI. Dodatkowo na enchancie enchantowanie featherfallingów czy innych enchantów jest zablokowane. Aby je odblokować, musimy wykonać misję u ów NPC-ta. Misja jest bardzo prosta, ponieważ wymaga ona tylko, byśmy oddali wymaganą ilość lapisu, bynajmniej tak było na poprzednich edycjach. I raczej w tym aspekcie nic się nie zmieniło. No a sam lapis możemy wykopać właśnie w Ukishimie. Sam NPC ma do zaoferowania 11 nowych questów, a jeden z tych questów odblokowuje nam crafting magicznego piórka i ognistej różdżki. Tak więc naprawdę warto się tym tematem po prostu zainteresować. Poza tym, że jesteśmy incognito, rzucanie pereł w locie, jak i na ziemi jest wyłączone. Tak więc jeżeli macie perły w eku i jesteście w Ukishimie, to możecie je od razu schować do Endera, ponieważ, tak jak wspomniałem, są one całkowicie wyłączone. Na terenie całej Ukishimy, a dokładniej mówiąc w dolnej części mapy, znajdziemy główny aspekt gry, a mianowicie mniejsze lub większe dziury do Voida. I gdy w nie wpadniemy, nie ma ratunku, po prostu umieramy. Tak więc trzeba grać tak, aby knokać tam innych, a my lepiej, żebyśmy w nie nie wpadali. Dodatkowo mapa na tej edycji została lekko zmodyfikowana. Na poprzednich edycjach mieliśmy 4 wyjścia ze spawna. Teraz mamy tylko jedno wyjście. Kolejnym dodatkiem jest drzewkarka. Głównie biliśmy się na Voida, a teraz będziemy mieli szansę pobić się na drzewkarkę.
Kolejna zmiana dotyczy dolnej części mapy. Wcześniej ucieczka z dołu była niemożliwa, teraz jest zupełnie odwrotnie, ponieważ na dole znajdziemy launchpady znane z eventu Sumo, które ułatwią nam ucieczkę. I jeszcze na sam koniec dodam, że na całej mapie respią się endermany, tak więc jeżeli macie mało pereł, możecie spróbować swoich sił i jakieś tutaj nafarmić. W tym filmie to by było na tyle. Bardzo dziękuję za oglądanie. Oczywiście zapraszam na socjale Enchanta, wszystkie linki znajdziecie w opisie. Miłego dnia, widzimy się na edycji. Siemano!